Witam w drugiej części naszego rozwiązywania egzaminu zawodowego. To jest egzamin w kwalifikacji EE.09 z czerwca 2019. I tutaj mamy jakby w pierwszej części poradnika utworzyliśmy sobie bazę danych, zaimportowaliśmy tabel z tej bazy danych do naszej bazy z wykorzystaniem narzędzia phpMyAdmin. No i sprawdziliśmy sobie, że te tabelki nam się tutaj zaimportowały. No i teraz przechodzimy do wykonywania już następnego ćwiczenia. Ogólnie rzecz biorąc, mamy utworzyć plik kwerendy.txt. Wewnątrz folderu na pulpicie mamy folder, który w nazwie ma nasz PESEL. <clears throat> No i mamy utworzyć w nim plik kwerendy.txt oraz każde jakby zapytanie relacjonować z wykorzystaniem pliku, tym razem JPEG. Tak? W wcześniejszej części było PNG, tutaj trzeba było zrobić zrzut ekranu, a tutaj mamy zrobić JPEGa. Także na to też proszę zwracać uwagę, jaki to jest format pliku, bo to musi się wszystko zgadzać. No i teraz musimy mieć cztery zrzuty ekranu, gdzie będziemy dokumentowali wykonanie poszczególnych zapytań do tej naszej bazy danych. Żeby zadawać pytania do bazy danych, najlepiej sobie tutaj jakby kliknąć na wędkowanie i następnie SQL. No i tutaj możemy zadawać pytania. Natomiast ja pokażę też troszeczkę inaczej, jak to można sobie ułatwić. Z tego względu, że tutaj mamy pytania takie, że jakby to są nasze pytania, które musimy skonstruować do tej naszej bazy danych. No i w pierwszym pytaniu mamy zadać pytanie do tabeli ryby. Czyli tak naprawdę, jeżeli my sobie klikniemy tutaj na ryby, to proszę zobaczyć, że tu wyświetla nam się w tym miejscu wyświetla nam się no, zapytanie do naszej bazy danych, czyli wybierz wszystkie pola z tabeli ryby. Czyli tak naprawdę, jeżeli my sobie tutaj przełączymy, no to już tutaj mamy ułatwienie, bo mamy to pytanie sformułowane. I teraz musimy go tylko zmodyfikować w taki sposób, że chcemy wybrać tylko pole nazwa i występowanie, bez polskich znaków tutaj jest to wpisane, czyli tutaj wybierz, czyli select nazwa oraz występowanie z tabeli ryby. Damy wykonaj i tu widzimy, że tu wszystko nam jakby pokazuje. Natomiast tutaj mamy uszczegółowione to pytanie dla ryb drapieżnych. No i my tu wiemy, że ogólnie szczupak jest rybą drapieżną, tak? Pozostałe ryby wiemy albo nie. Ale jeżeli byśmy sobie Ja to na razie skopiuję sobie tutaj. Przełączam się na ryby. I tu widzimy, że styl życia określa nam, czy to jest ryba drapieżna, sandacz, okoń, sum, dorsz. To są ryby drapieżne, tak, a leszcz, lin, karp, no to po tym możemy tutaj rozpoznać, nawet jeżeli nie znamy jakoś bardzo ryb, która ta ryba jest drapieżna, a która nie. Czyli teraz jeżeli sobie tutaj damy, rozbudujemy to pytanie where styl, podkreślenie życia równa się 1, no bo tak tam było, ten styl życia określał nam, jaki to jest rodzaj ryby. Damy sobie wykonaj. No i mamy tutaj szczupak, sandacz, okoń, sum, dorsz. No i to jest jakby prawidłowe wykonanie tego pytania. Tu powinniśmy teraz wykonać sobie zrzut ekranu, no i zapisać go pod nazwą kw1.jpg. Tak? Oraz to zapytanie, tutaj powinien średnik być jeszcze na końcu, to zapytanie zapisujemy sobie do pliku kwerendy.txt. Drugie pytanie, zapytanie wybierające jedynie pole ryba ID oraz wymiar ochronny z tabeli okres ochronny. No to zobaczmy sobie, jak ta tabela okres ochronny jest skonstruowana. Tutaj proszę zobaczyć, że nie mamy żadnego tekstu, tylko mamy liczby i my mamy wybrać te liczby tutaj dla ryb, których wymiar ochronny jest mniejszy niż 50, czyli z tej jakby to ma być tym naszym parametrem, który decyduje o tym, czy wybieramy te ryby, czy nie. No to teraz jeżeli damy sobie SQL znowu i znowu będąc tutaj na okres ochronny, jak wybrałem to SQL, to od razu dla tej tabeli utworzyło mi tutaj zapytanie. No i my tylko chcemy tutaj wpisać ryby, podkreślenie ID. Jak dam wykonaj, no to znajdzie mi wszystkie te ryby. Tak? Klikam tutaj na pokaż okno zapytań, ale jak zmienię sobie to where i tutaj mieliśmy, to się nazywało wymiar ochronny, o to, ten parametr, gdzie ten zamiast tej jedynki, bo jedynka oznacza wszystko po prostu, tak, a 0 to nic. Wymiar ochronny jest mniejszy niż 50, tak, bo tutaj mamy, że mniejszy niż 50, nie mniejszy lub równe, tylko mniejszy niż 50. No i teraz jak damy sobie wykonaj, no to faktycznie mamy te rybki, które nas interesują. No i proszę zwrócić uwagę, że tutaj jak zrobimy sobie zrzut ekranu, no to mamy pokazane dokładnie to zapytanie. To sobie zapisujemy ponownie do tego samego pliku co poprzednio, czyli tam będziemy mieli sumarycznie 4 linijki prawdopodobnie z odpowiedzią w tym pliku kwerendy.txt. No i oczywiście zapisujemy to sobie jako kw2.jpg.
Pytanie następne. Tutaj mamy troszeczkę bardziej rozbudowane to zapytanie, ponieważ tutaj mamy informację, że zapytanie wykorzystuje relacje. Czyli my tworzymy zapytanie, no możemy sobie tutaj kliknąć, bo my mamy jakby korzystać z tabeli ryby i z tabeli łowisko. I teraz po kolei. Czyli możemy sobie po prostu zacząć tutaj od ryby. Klikamy na ryby. Tu jeszcze taka uwaga, jak sobie klikniemy na nazwę całej bazy danych, wędkowanie, i tu w widoku projektu możemy sobie zobaczyć wszystkie tabele, które mamy w tej naszej bazie danych. Tutaj widzimy, że nie mamy skonstruowanych połączeń między tymi tabelami. Tutaj przez to, że mam włączone nagrywanie ekranu, no to troszkę to ścina, ale tutaj nie mam jakby skonstruowanych tych połączeń. Także my musimy jakby te relacje w momencie tworzenia zapytania przesłać do tej naszej bazy danych. No i w tym celu, to jak sobie klikniemy na ryby, SQL, mamy tutaj select wszystko, tak? A my chcemy wybrać, wybierz pole nazwa, czyli tutaj wpisujemy nie gwiazdka, tylko nazwa. I teraz tutaj musimy jeszcze, jak to tu jest w tym egzaminie? Nazwa z tabeli ryby oraz odpowiadające tej nazwie pola akwen i województwo. Czyli tu sobie dodajemy przecinek akwen, przecinek województwo, tak, akwen i województwo z tabeli lowisko. Czyli tutaj sobie dajemy from ryby i dodajemy jeszcze tutaj, chcemy dołączyć do tej tabeli, czyli dajemy sobie join i ta druga tabela nazywa się lowisko. Tak? Czyli to nam spowoduje jakby wyświetlenie, powinno nam to wyświetlić wszystkie te ryby, tak?
I przypisane mamy akwen i województwo. Natomiast tutaj jeszcze musimy sobie zapytać dla łowisk, które są jeziorami. Czyli no tutaj ja sobie skopiuję to zapytanie, żeby go nie przepisywać jeszcze raz. I teraz jak sobie tutaj wybierzemy łowisko, no to proszę zobaczyć, że mamy tutaj ten rodzaj, decyduje nam o tym, jaki to jest rodzaj. I tu jakbyśmy się przyjrzeli, no to tutaj jest jeziorko i tylko jakby to pole ma tutaj w nazwie jezioro i ono ma tutaj rodzaj 2. No czyli możemy założyć, że te 2, no to będzie to nasze jezioro. Czyli tutaj w tym SQL-u, jeżeli wkleimy sobie from ryby i join tutaj, no można sobie też w tych no, wpisać w znaczkach, przy czym tutaj where i tu sobie wpisujemy rodzaj jest równy 2, bo tam dwójka była przy tym jeziorku. No i teraz jak sobie to damy wykonaj, to nam znowu wybiera te jakby wszystkie ryby, które są w tych zbiornikach. Natomiast tutaj musimy się przyjrzeć jeszcze temu pytaniu, bo ponieważ tworzymy relację, to musimy dodać do tego naszego zapytania jeszcze tutaj po tym join łowisko przypisanie kluczy, czyli robimy sobie to w ten sposób, że wpisujemy tutaj on i tak, w naszej tabeli mieliśmy, no to jeszcze pokażę tutaj może, żebyśmy to dobrze widzieli. Tutaj kliknę sobie na to wędkowanie i tu włączę ten widok projektu. Nas interesuje tabela ryby. Tutaj łowisko nas interesuje i tabela ryby. I my ogólnie rzecz biorąc przypisujemy to ID tutaj do tego ryby ID. Czyli tutaj powstanie relacja dzięki temu naszemu zapytaniu, łącząca te dwa pola. Czyli jeżeli my do tego SQL-a wstawimy sobie tutaj on i musimy wpisać tak, nazwę tabeli ryby, ryby, kropka i tam pole nazywało się ID i do niego chcemy przypisać z tabeli łowisko Pole, które się nazywa ryby.id. Czyli my musimy podać, oprócz tego, że podajemy join, czyli połącz te dwie tabele ze sobą, ale w jaki sposób, jakby za pomocą jakich kluczy. Kluczami to pamiętamy z lekcji, że to jest zawsze coś, co jest niepowtarzalne w danej tabeli, tak? W tabeli ryby takim niepowtarzalnym elementem jest ID i to przypisujemy do tego naszego tutaj pola. A czym polega to jeszcze problem? Where. Tu na pewno średnika brakuje, ale to raczej nie jest ten sam. Łowisko ryby, bo to nie jest kropeczka, tylko podkreślenie. Ryby ID i to powinno teraz zadziałać. No i tutaj widzimy, że znalazło nam dwie takie ryby, które jakby sobie mieszkają w jeziorku, tak? No i podało nam tutaj akwen i województwo. Także tutaj ważne, żeby zapamiętać sobie to polecenie join, ale też żeby pamiętać, że musimy powiązać te dwa pola. Jeszcze raz pokażę, o co tutaj chodzi. Tutaj jak sobie damy wędkowanie, widok projektu i tutaj musimy sobie właśnie odszukać te nasze tabelki. Znaczy tutaj można to w kilku miejscach tak naprawdę zrobić, no ale tutaj tak myślę. Tutaj mamy łowisko i tutaj mamy ryby. No rybo, idź tam. Nie chcę przejść. Coś tutaj blokuje się podczas tego nagrywania. W każdym bądź razie tutaj mamy to ID, które jest kluczem. Tu widzimy ikonkę klucza i w odpowiedniej tabeli tutaj połączonej, do połączenia tych dwóch tabel tutaj jest utworzone pole ryby ID. I dzięki temu we właściwy sposób nam to będzie wyszukiwało. Dobrze, tyle to trzecie zadanie. Teraz zobaczmy sobie jeszcze czwarte. To będzie tutaj, będziemy musieli zamiast select użyć innego polecenia. Pamiętacie to z lekcji. Zapytanie czwarte, dodające do tabeli ryby kolumnę dobowy limit typu numerycznego całkowitego. Tak naprawdę, jeżeli byśmy sobie tutaj kliknęli na ryby <clears throat> i teraz tutaj no przepraszam, ale znowu ktoś przerwał mi nagrywanie. Tutaj chciałem pokazać jako możliwość, jeżeli byśmy nie pamiętali dokładnie polecenia, to możemy zrobić sobie taki myk tutaj. Klikamy sobie na danej tabeli, no i tutaj mamy struktura. Tutaj mamy możliwość Dodaj jedną kolumnę po styl życia, tak? Czyli na końcu tutaj, jak damy sobie tutaj wykonaj, no i tutaj możemy sobie wpisać nazwę i tutaj mamy mieć dobowy limit, tak? Czyli to sobie możemy tutaj skopiować, tutaj nazwa wklej. I tutaj teraz jeszcze musimy doczytać sobie, tak, czyli tutaj ma być typu numerycznego całkowitego. No, czyli tutaj możemy sobie całkowity numeryczny. Jak damy no, podgląd SQL na przykład, no to mamy tak, alter table, no i to jest to słowo kluczowe, które nas tu interesuje, tak, czyli alter table. To jest polecenie, które do tabeli ryby doda tą kolumnę dobowy limit. No tutaj pytanie, czy te dodatkowe parametry, tak, bo tutaj mamy not null, no i tutaj after styl życia, no to tu mamy pełne zapytanie, wystarczyłoby tutaj to int i też by, czyli jakby to byłoby poprawną odpowiedzią do tego zadania, powinno nam zadziałać. No ale ogólnie teraz damy zamknij, damy zapisz, no to ryby i mamy tutaj dobowy limit ustawiony w ten sposób, tak? Czyli to jest w taki sposób, jeżeli byśmy nie pamiętali, no możemy po prostu tutaj SQL i tutaj w to pole wpisać to polecenie właśnie alter table i w ten sposób nam to zadziała. Natomiast tak jak mówię, gdybyśmy nie pamiętali, no to można sobie właśnie w ten sposób pomóc. Tutaj struktura, no i tutaj mamy dodaj tą komendę. Natomiast samo znalezienie tej pozycji może nam zająć dużo dłużej niż wpisanie tego z palca, dlatego warto znać te polecenia, tym bardziej, że przydają się one też w normalnej, codziennej pracy, a nie tylko w czasie egzaminu. Tutaj mamy jakby zakończony temat tych czterech zapytań. Oczywiście każde z nich powinno znaleźć się w polu kwerendy, powinno być zapisany zrzut ekranu z rozszerzeniem JPG. Taka uwaga, jeżeli byśmy poszli gdzieś dalej i sobie przypomnimy, o kurczę, zapomniałem to zrobić, no to zawsze możemy sobie otworzyć ten plik kwerendy TXT, skopiować tą kwerendę, no bo ona jakby nam tutaj nic nie psuje. To, że jeżeli mam ją zapamiętaną w jakiejś formie, no to zawsze możemy tutaj wydać to polecenie jeszcze raz do tego SQL-a. Tak, przejść tutaj, zadać pytanie, wykonać, zrobić rzut ekranu i będzie dobrze.
Także nie ma problemu. W tym materiale to wszystko. W następnym zaczniemy rozwiązywać już tutaj wykonywanie tej witryny. No ale to już w następnym materiale. Dziękuję za uwagę.